Tum, tum, tum. Dobra, w takim razie ja już widzę, że nasza transmisja się uruchamia powoli, tak więc czekamy tylko, aż wejdziemy na żywo na YouTube'a i oto już jesteśmy, moi drodzy. Ja was witam bardzo, bardzo serdecznie. Witam was dzisiaj zarówno na live'ie na YouTubie, jak i na Facebooku, na fanpage'u videotesty kropka p l. E, tak więc witam wszystkich bardzo serdecznie, mam nadzieję, że dzień wam fajnie mija, ponieważ dzisiaj chciałbym wam powiedzieć co nieco o nowej edycji, o drugiej już edycji konkursu P C Challenge. Tak więc witam wszystkich na czacie, którzy się właśnie teraz z nami witają. E, Na samym początku jednak chciałbym przejść do samego konkursu, powiedzieć, e, cały regulamin, przeczytać go, żeby nie było jakichś niejasności. Przeczytam sobie regulamin, pokażę wam, jak te posty mają wyglądać, o co w tym konkursie chodzi i tak dalej, i tak dalej. A dopiero potem jakby coś pod koniec tego live'a przejdę sobie również do czatu, e, na YouTubie i jakby, jakbyście mieli jakiekolwiek pytanie, no to sobie również posiedzę przez jakieś dziesięć minut i z wami pogadam. Tak więc, moi drodzy, zaczynamy drugą akcję P C Challenge, czyli nasz konkurs, w którym do wygrania no, główną nagrodą jest jednostka, którą sami sobie stworzycie, a druga edycja to po-, poszliśmy pięćset złotych wyżej i tym razem możecie stworzyć komputer w kwocie do dwóch tysięcy stu złotych zero zero groszy. Nie przedłużając, witam wszystkich jeszcze raz serdecznie. E, idziemy na naszą główną stronę videotesty kropka p l. Oczywiście linki do tego macie również w opisie, e, ponieważ tutaj jest cały regulamin i dzisiaj go muszę przeczytać. Tak więc ja teraz się zajmę tym, żeby to wszystko wam pokazać, przeczytać, żeby nie było jakichś niejasności, a następnie przejdziemy również do czatu, bo tutaj, jak sami widzicie, jest tego dosyć dużo, a następnie również, e, poodpowiadam sobie na wasze pytania. Tak więc ja muszę zacząć na razie od oczywiście regulaminu, bo to jest tak naprawdę w, tej, w tym wszystkim najważniejsze. Tak więc przeczytajmy sobie wszystko razem. Skonfiguruj zestaw komputerowy do dwóch tysięcy złotych i wygraj go. P C Challenge konkurs. Tak jak tytuł brzmi, tak możecie wygrać. Do dwóch tysięcy stu złotych za chwilę będzie jeszcze o tym oczywiście zapis, bo to jest dwa tysiące złotych plus minus sto złotych. Takie widełki, żebyście mieli. Zapraszamy do udziału w drugiej edycji P C Challenge. Jest to akcja dedykowana dla osób znających się na sprzęcie komputerowym. W konkursie P C Challenge możesz skonfigurować i wygrać swój przyszły zestaw komputerowy do dwóch tysięcy złotych. Zobacz szczegóły akcji. Oprócz tego tutaj filmu, który, do którego jeszcze potem sobie przyjdziemy, czytamy dalej. Mamy ogromną przyjemność ogłosić drugą edycję P C Challenge. Jest to akcja, w której masz możliwość wykazania się znajomością sprzętu komputerowego oraz wygrania gamingowego zestawu P C o wartości dwóch tysięcy złotych. Jak to zrobić? Wystarczy skonfigurować jednostkę komputerową dla gracza we wskazanej cenie z produktów znajdujących się w ofercie sklepu komputronik kropka p l. To jest bardzo ważne, tak więc o tym pamiętajcie, ale za chwilę Wam pokażę, jak te właśnie zgłoszenia mają wyglądać. Właśnie tak jak teraz tutaj widzicie. E, czy też właśnie będziecie mogli również to robić na YouTubie, ale o tym za chwilę. To jest ważne, ale za chwilę. Następna rzecz. Nagrody P C Challenge. Tutaj zmieniliśmy trochę zasady. Nagrodą główną oczywiście jest zestaw, który sami sobie stworzycie. Tak więc jeśli wygracie nasz challenge, e, to jednostka, którą sobie stworzyliście w kwocie do dwóch tysięcy stu złotych, najczęściej w świecie ląduje u Was. Tak więc myślę, że jest to bardzo fajna opcja i tym bardziej bardzo fajna nagroda.
Następnie jednak mamy, e, nagrody za miejsce drugie, trzecie, czwarte, piąte, czyli idąc od, na, od, od ostatniego, jak będzie sto zgłoszeń na Facebooku pod postem konkursowym, czyli tutaj dokładnie na videotesty kropka pl, na naszym fanpage'u jest ten właśnie post konkursowy oznaczony taką miniaturką. Jak tutaj w komentarzach będzie sto zgłoszeń, no to odkrywamy, co jest, jaką nagrodą jest piąte miejsce. Jak będzie dwieście zgłoszeń, to co, jaka jest nagroda za czwarte miejsce. Jak będzie czterysta zgłoszeń, no to jaka nagroda za trzecie miejsce. Jak będzie sześćset zgłoszeń, to wam pokażemy, jaka jest nagroda również za drugie miejsce. Tak więc taka niby gierka za to, żeby więcej osób wzięło udział. Myślę, że dosyć ciekawa rzecz, tym bardziej, że ciekawość będzie was tutaj tak naprawdę trzymać jeszcze w napięciu, co jest tak naprawdę, jakie są nagrody za te różne inne miejsca. Tak więc myślę, że jakieś fajne rzeczy komputerowe do wygrania będą, ale co dokładnie, to dowiecie się, jak będziecie wbijać poszczególne ilości zgłoszeń na naszym poście konkursowym. Link macie oczywiście w opisie. Ale idziemy dalej, to jest najważniejsze. Zasady konkursu, moi drodzy. P C Challenge dwa tysiące złotych Gaming. Zadaniem konkursowym uczestnika jest zaproponowanie optymalnego, wirtualnego zestawu komputerowego do gier w łącznej cenie do dwóch tysięcy złotych brutto plus minus sto złotych, czyli wasz zestaw według cen, e, ze sklepu Komputronik na dzień osiemnastego piątego dwa tysiące siedemnastego ma kosztować dwa tysiące sto złotych zero zero groszy maksymalnie, czyli dwa tysiące sto złotych, nic więcej. Jeśli jest jakiś grosik więcej, niestety, ale tego nie akceptujemy, więc patrzcie na to, żeby ta cena w dwóch tysięcy stu złotych się, stu złotych się zmieściła. Jak ma wyglądać wzór? Macie na samym początku napisać procesor, nazwa procesora, link do sklepu. Następnie płyta główna, nazwa płyty głównej, link do sklepu. Karta graficzna, nazwa karty graficznej, link do sklepu. To jest bardzo ważne, żeby to zrobić właśnie w tej formie. To jest wtedy piękne, ładne, przejrzyste. Nam będzie o wiele bardziej łatwiej wybierać również zwycięzców i patrzeć na te wasze zestawy. Więc to jest bardzo ważna rzecz, aby właśnie w takiej formie to zrobić. Żeby wam pokazać, jak to zrobili poprzednicy, e, to pokażę wam na przykładzie. Tu jest na przykład Łukasz Talaga, który jest jednym z zwycięzców, e, naszych fi-, znaczy finalistą, laureatem poprzedniej edycji i on to zrobił tak. Na samym początku nazwa waszej jednostki, to możecie naz-, nazwać jakoś swoją jednostkę, jakkolwiek chcecie, turbo, uper, nie wiadomo co, super komputer. E, a następnie tego nie musicie się rozpisywać, na to nie patrzymy. Nas interesuje nazwa oraz to, co jest niżej, czyli tak jak tutaj widzicie, procesor, płyta główna, karta graficzna, pamięć, RAM, dysk, zasilacz, obudowa. Te rzeczy muszą znaleźć się w tej jednostce obowiązkowo. E, więc robicie to tak. Procesor, nazwa procesora, link. Płyta główna, nazwa płyty głównej, link. RAM i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Tak robicie wszystko i to jest właśnie piękne, żeby to było tak pięknie, ładnie, przejrzyste i tak ma wyglądać wasz post. Co ważne, takie zgłoszenie możecie również robić, moi drodzy, w komentarzach na YouTubie. Tak więc to jest dosłownie to samo. To jest komentarz na YouTubie, więc możecie zrobić zgłoszenie albo na YouTubie pod najnowszym naszym filmem, który już wkrótce będzie opublikowany na videotesty kropka p l. Tutaj jest film pod tytułem Skonfiguruj komputer do dwa K P L N i wygraj go. Więc tutaj również możecie w komentarzach wpisać właśnie swoje propozycje zestawu komputerowego w ten sposób. Jeśli one trafią do spamu, spokojnie, nie musicie się bać, my spam widzimy, cały spam będziemy, będziemy zatwierdzać, więc wszystkie jednostki wasze będziemy widzieć. I również w tej samej formie. Nazwa, link i tak dalej, i tak dalej. Dobra, przechodzimy dalej.
Oprócz specyfikacji zestawu uczestnik konkursu powinien podać swoją nazwę zaproponowa- zaproponowanego zestawu. Długość nazwy nie powinna przekraczać czterdziestu znaków, czyli nazwa zestawu również jest ważna. Co jest jeszcze bardzo ważne, to to, żeby zasubskrybować kanał na YouTubie, tak więc pamiętajcie, żeby kliknąć subskrybuj oraz żeby być właśnie na naszym fanpage'u videotesty kropka pl i żeby ten fanpage właśnie polubić. Tak więc polubcie to, aby być na bieżąco, bo to jest również zasada, aby wziąć udział w naszym konkursie. Następnie, moi drodzy, propozycja zestawu komputerowego wraz z nazwą zestawu powinny być umieszczone w komentarzu pod postem konkursowym na Facebooku lub, to jest ważne, lub pod filmikiem konkursowym na YouTubie, czyli tym, który za chwilę, e, czyli tym dokładnie, który się za chwilę opublikuje. Następnie jeden uczestnik, a jeszcze chwila. Opis nie może zawierać treści wulgarnych, powszechnie uznawanych za niestosowne i obraźliwe. To jest dosyć logiczne, nie chcemy tutaj jakichś brzydkich rzeczy, chcemy, żeby to była taka fajna, kulturalna akcja, która wam się spodoba. Następnie jeden uczestnik może przesłać maksymalnie trzy zgłoszenia w konkursie, to jest ważne, żebyście tym nie spamowali. Nie będą brane pod uwagę posty edytowane. To jest ważne, zdecydujcie się, jaką chcecie jednostkę, napiszcie ten post jeden, żebyście to dobrze wszystko zrobili i żeby to nie były właśnie jakieś inne posty, tylko żeby to był jeden dobry post, żebyście go potem nie edytowali, bo to będzie nie fair. siedemnastego maja o, e, dwa tysiące siedemnastego roku o godzinie dziewiętnastej podczas transmisji na żywo na naszym Facebooku oraz na kanale wybierzemy pięć najpopularniejszych zestawów, ale, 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 ale. Nie, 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 nie wybieramy, moi drodzy, e, nie wygrywają osoby, które będą mieli jak największą ilość lajków. Czytajcie zawsze cały regulamin, za chwilę dojdziemy, kto wygrywa. E, siedemnastego maja wyjątkowo wy-, wybierzemy oczy-, oczywiście pięć najpopularniejszych zestawów, ale wśród tych pięciu najbardziej popularnych zestawów będą walczyć one o dziką kartę, czyli wejście do finału. Tak więc wśród pięciu, moi drodzy, pokażę wam to na kamerce, żebyście widzieli, będzie pięciu szczęśliwców, którzy będą mieć największą ilość łapek w górę. I spośród tych pięciu szczęśliwców jedna osoba wejdzie do finału, a w finale będzie pięć różnych jednostek, w tym cztery jednostki, które my osobiście wybierzemy. Tak więc lajki się nie liczą, lajki będą się liczyć tylko i wyłącznie dla jednej osoby, która e, może trafić właśnie poprzez losowanie, poprzez dziką kartę do naszych pięciu finalistów. Więc to jest ważna rzecz, pamiętajcie o tym, my wybieramy, a nie żadne lajki. Zmieniamy tą zasadę i mam nadzieję, że wam się to podoba. Wracamy do czytania. Następnie właśnie, e, moi drodzy, czyli e, bla bla bla, do osiemnastego maja dwa tysiące siedemnastego roku, godzina dziewiętnasta, będzie można oddawać głosy na zestaw, który powinien znaleźć się w finałowej piątce. Czyli tutaj wy będziecie właśnie sobie głosować, e, który waszym zdaniem najbardziej popularny zestaw pośród pięciu ma trafić, ma dostać dziką kartę i wejść do finału wraz z czterema, według nas najbardziej optymalnymi propozycjami, które sami, sami wybierzemy. Więc czytamy dalej. osiemnastego maja dwa tysiące siedemnastego roku o godzinie dziewiętnastej podczas transmisji na żywo na Facebooku oraz na YouTubie jury wybierze cztery najbardziej optymalne propozycje zestawów komputerowych. Wśród pięciu finałowych zestawów, czterech najbardziej optymalnych oraz właśnie ten jeden zestaw z dziką kartą, organizator wybierze jeden zwycięski zestaw komputerowy oraz ustali kolejność i przypisze nagrody pozostałym czterem finałowym komentarzom. Tak więc my to wybieramy, żeby było uczciwie, fair, dobrze i żeby nie jakieś lajki, ani kupowanie lajków, ani ilość znajomych się tutaj nie liczyła. Więc myślę, że to jest bardzo fajna opcja.
e, i jest po prostu o wiele przyjemniej, przynajmniej dla mnie. Następnie zgłoszenie propozycji zestawów komputerowych będziemy przyjmować do siedemnastego maja do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, tak? Do tej godziny będziemy te zgłoszenia zbierać, potem je wszystkie sobie zgramy i będziemy wybierać właśnie finalistów. Następnie przy wyłanianiu zwycięskiego zestawu brane będą pod uwagę jego wydajność w grach, tak mniej więcej, cena zestawu, czy mieści się w, do dwa tysiące sto złotych oraz czy spełnione są warunki organizatora, czyli polubienie przez uczestnika fanpage'a oraz czy uczestnik subskrybuje kanał Videotesty. Tak więc like na fanpage'u oraz właśnie subskrypcja na Videotesty jest ważne. Więc ma być to jednostka ponownie pod wydajność, pod granie, żeby ta jednostka jak najlepiej działała po prostu w grach. E, następnie, moi drodzy, no i oczywiście ta jednostka musi działać, musi być kompatybilna i tak dalej, i tak dalej. I co ważne, e, nie chcemy, aby były, nie chcemy, również wejdę na kamerkę, bo to jest bardzo ważne, żeby wam to przekazać. Proszę was, abyście nie używali, ponieważ takie zestawy nie będą uwzględnione, e, moi drodzy, zasilaczy z czarnych list. E, pod poprzednim tym nie patrzyli, ale jednak bardzo dużo osób z was oszczędzało na zasilaczu. Teraz jest taki jeden e, dosyć ważny regulamin, abyście, moi drodzy, zasilaczem pamiętali, żeby nie był to zasilacz z czarnej listy. Ma być to dobry zasilacz, porządny zasilacz. Taki zasilacz nie z czarnej listy kosztuje tak mniej więcej minimum sto dwadzieścia cztery złote, chyba jak dobrze pamiętam. Ostatnio ceny oczywiście mogą się zmienić, ale ma być to zestaw nie, ma być to zasilacz nie z czarnej listy. Pamiętajcie o tym, będziemy na to patrzeć. Wracamy do czytania. A za chwilę na wasze pytania poodpowiadam, tylko zakończymy całe regulaminy. Następnie, moi drodzy, w przypadku, gdy w komentarzach pojawią się identyczne propozycje zestawów komputerowych, zwycięzca będzie wybierany przez organizatora na podstawie najbardziej ciekawej i oryginalnej nazwy zestawu. Tak więc jeśli się złoży, że wśród tej piątki będą na przykład dwa zestawy, które będą dosłownie identyczne, to wygrywa ten, który naszym zdaniem ma ciekawszą, oryginalną nazwę zestawu. Następnie organizator wyłoni zwycięzcę osiemnastego maja dwa tysiące siedemnastego roku i umieści taką informację na fanpage'u. Tutaj, tak jak było napisane, będzie live i będziemy zwycięzcę wyłaniać. Podpunkt jedenasty. Zwycięzcy zobligowani są do przesłania danych osobowych w wiadomości prywatnej na portalu videotesty kropka p l do tygodnia, do siedmiu dni od zakończenia konkursu. W przeciwnym razie prawo do nagrody nabywa organizator. Czyli jeśli zobaczycie, że jesteście zwycięzcą, to zamiast się podniecać i krzyczeć halo mamo, tato, wygrałem, to musicie do nas napisać. Musicie do nas prywatną wiadomość napisać, że to wy wygraliście, my to oczywiście będziemy sprawdzać i musicie nam wysłać najzwyczajniej w świecie swoje dane, żeby dostać przesyłkę, żeby dostać nagrodę. Czyli wymagane dane osobowe umożliwiające wysłanie nagrody, imię, nazwisko, adres zamieszkania uczestnika oraz numer telefonu. Te dane potrzebujemy, żeby wam wysłać te wszystkie rzeczy, więc o tym pamiętajcie. Następnie wydanie nagrody nastąpi zgodnie z przepisami podatkowymi, e, ble, ble, ble. I jeszcze potem mamy nagrodami w konkursie są e, za pierwsze miejsce oczywiście ten zestaw, który złożycie, a za piąte, znaczy za drugie, trzecie, czwarte, piąte, no to tyle. E, jeśli ich będzie więcej zgłoszeń, jak dobijemy na przykład sto zgłoszeń, to wam pokażemy, co jest za piąte miejsce, jak tam dwieście zgłoszeń, to za, co za czwarte, czterysta zgłoszeń pokażemy wam nagrodę za trzecie miejsce i sześćset zgłoszeń pokażemy wam nagrodę za drugie miejsce. Idziemy dalej. Harmonogram, moi drodzy, bo to jest dosyć ważne. Dzisiaj, dziesiąty, zaczynamy całą akcję.
siedemnastego wybieramy te popularne z lajkami, aby otrzymał, jedna osoba z nich otrzymała dziką kartę. osiemnastego zero piątego wybieramy cztery propozycje zestawów komputerowych, najbardziej optymalne pod kątem gier, czyli wybieramy tutaj już tak de facto taką naszą piątkę finalistów e, oraz oczywiście zwycięzcę konkursu, jak i te miejsca poprzedników, znaczy poprzednich finalistów. dwudziestego piątego zero piątego będziemy składać zwycięski zestaw komputerowy, ja będę składał, będzie ciekawie, ale uwaga, będzie również e, ogłoszony drugi konkurs na wydajność komputera, więc tutaj ponownie konkurs, ponownie parę nagród. Myślę, że akcja ciekawa, tak więc pamiętajcie o tym. dwudziestego dziewiątego zero piątego ponownie live, zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku, podczas którego będziemy testować sobie grę, nasz, nasz zestaw komputerowy, czy tam, tam właśnie w Wiedźminie, czy to w innych grach, żeby zobaczyć, ile tych klatek na takiej jednostce e, zwycięzcy naszego otrzymamy. Następnie trzydziestego pierwszego zero piątego opublikujemy podsumowanie całej akcji P C Challenge w postaci filmiku, w którym będziemy składać i testować wydajność zestawu komputerowego dla gracza. Życzymy Wam powodzenia, moi drodzy. Bądź na bieżąco i wejdź na nasz profil na Facebooku i na YouTubie. Tak więc pamiętajcie, to ma wyglądać mniej więcej tak. Procesor, nazwa, ble, ble, ble. Tak, to jest piękny przykład, jak właśnie to wszystko ma wyglądać. Możecie to oczywiście również pisać w komentarzach pod najnowszym filmem. Skonfiguruj komputer do dwa K P L N i wygraj go. I to by było tak naprawdę chyba wszystko. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, jeśli jesteście ciekawi, to możecie je śmiało teraz zadawać. Będziemy na żywo, tak więc witam serdecznie. E, tak więc moi drodzy, jesteśmy teraz na żywo. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to dawajcie śmiało. Możecie teraz mnie pytać, e, ja wam odpowiem. Regulamin i post konkursowy, post konkursowy macie u mnie tutaj w opisie, a regulamin macie właśnie w tym poście konkursowym, e, link do tego regulaminu. Więc jeśli macie jakiekolwiek pytania, no to oczywiście, e, jakby coś pytajcie. Weź, wezmę od razu jakąś dobrą obudowę, żebyście nie musieli używać szlifierki ani nic. To jest dobry pomysł nawet. Ale pamiętajcie, ostatnio tak naprawdę, e, ostatnio, ostatnio mieliśmy problem zarówno z, znaczy z procesorem, z płytą główną, która nie była zbiosowana, podczas składania oraz z obudową, a przez obudowę nie chciała nam wejść karta graficzna do środka, więc e, musieliśmy, moi drodzy, najczęściej w świecie tą kartę spiłować. Ale okej, myślę, że będzie okej. Czy jednostka wyróżniająca się ma szansę wygrać? E, Kwerty, prawda jest taka, e, prawda jest taka, prawda jest taka, moi drodzy, że najczęściej w świecie, że najczęściej w świecie nie chodzi tutaj o jakieś wyróżnianie, tylko żeby ta jednostka mimo wszystko dobrze działała w grach. Więc my jako tako będziemy patrzeć właśnie głównie pod wydajność w grach, ponieważ tak to ma być e, właśnie oceniane. To jest najważniejsze dla nas na razie. O co chodzi z czarną listą? Jeśli sobie wejdziecie w Google e, i najczęściej w świecie, jeśli w, mm, e, jeśli w Google wpiszecie sobie czarna lista zasilaczy, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Tak więc o to nam chodzi, żeby tutaj były zasilacze dobre i będzie. E, tak, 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 tak. Ma być to po prostu wydajny, wydajny, optymalny, taki mniej więcej, tak pół na pół. Nie chcemy jakoś tak, żebyście kupowali wszystko za, za, za pięć groszy. Ważne, żeby był dobry zasilacz, dobra reszta, ten, e, dobra, dobra, mm, dobra reszta części i miejmy nadzieję, że to będzie ok. Dobra.
Skoro do północy tam któregoś mają, można zgłaszać, to kiedy będą wyniki? Tak jest, jak, tak jak jest napisane na tutaj dokładnie, jeśli macie harmonogram, do siedemnastej, siedemnastej zero pięć, moi drodzy, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt dziewięć macie zgłaszać mm, swoje jednostki. osiemnastego będzie live, podczas którego wybierzemy spośród najbardziej lajkowanych tam jednego zwycięzcę, tylko i wyłącznie jednego, który przejdzie do finalisty. A e, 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 tak więc siedemnastego zero piątego właśnie będą najpopularniejsze, a osiemnastego będziemy wybierać właśnie, e, moi drodzy, właśnie tych czterech następnych wygranych. Tak więc siedemnastego zero piątego dwa tysiące siedemnastego do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt dziewięć macie swoje zgłoszenia dawać, a osiemnastego my już będziemy wybierać zwycięzcę, tak więc pamiętajcie o tym. Do siedemnastego do końca wydajecie ten, a osiemnastego maja my już wybieramy zwycięzcę. Dobra, wracam do was na czat. Więc cena ma być taka podana, moi drodzy, jaka jest cena w Komputroniku, czyli jak sobie złożycie cały komputer w Komputroniku i powiedzmy, że on tak naprawdę wyjdzie, wyjdzie na przykład dwa tysiące pięćdziesiąt złotych, no to cena jest właśnie dwa tysiące pięćdziesiąt złotych. A widełki macie takie, że cena ma być pomiędzy dwa tysiące złotych a dwa tysiące sto złotych. Znaczy dwa tysiące sto złotych ma być, ma być tak naprawdę maksymalnie. Więc taką właśnie jednostkę macie stworzyć i miejmy nadzieję, że będzie ciekawe. Skąd czytasz komentarze? Komentarze czytam jakby coś z YouTube'a. pięć minutek mogę sobie jeszcze z wami posiedzieć, zobaczymy. Jeśli macie jakiekolwiek pytanie, jeśli coś nie jest jasne, jeśli ten regulamin czy coś, no myślę, że ten regulamin jest naprawdę jasny. Dużo mi się tam napisali, jest wszystko jasne, ale jak macie jakieś oczywiście pytania, to możecie jeszcze śmiało pytać, bo jeśli wy macie jakieś pytania, to ktoś inny może mieć takie pytania, więc będzie. To jest konkurs dla tych, którzy się znają. Nie, no wiecie, to jest tak naprawdę również, e, e, również, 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 moi drodzy, konkurs e, dla ludzi, którzy też potrafią poszukać. Tak naprawdę to wszystko wystarczy sobie wejść w Google'ach. E, można coś tam bardziej jakoś nawet przez parę dni po, postudiować tak naprawdę. E, będziemy, Paweł, będziemy składać tego peceta na live'a i gwarantuję ci, że będzie teraz ciekawie. Zrobimy to po swojemu i będzie. Chłodzenie na procesor musi być. Komputer bez chłodzenia nie będzie działać, więc moi drodzy, chłodzenie musi być, zależy jaki macie procesor, może być nawet boksowe zwykłe chłodzenie od Intela na przykład, ale ważne, że jakby coś musi być, musi być chłodzenie. Więc chłodzenie procesora must have. Jeśli chcecie jakieś lepsze chłodzenie, bo macie jakiś lepszy zestaw i nie chcecie na przykład mieć boksowego chłodzenia, a jakieś własne zewnętrzne, no to najczęściej w świecie chłodzenie musi być, bo bez tego komputer nie działa, a zapis w regulaminie jest prosty, komputer ma działać, a bez chłodzenia nie będzie działać.
Więc pamiętajcie, jakby coś możecie napisać sobie trzy zestawy komputerowe. Eee, <laughs> e, więc moi drodzy, pamiętajcie, że możecie sobie dawać mm, trzy zestawy komputerowe, e, trzy zgłoszenia swoje, więc na przykład możecie dać na przykład jeden teraz, a jak potem wam ceny jakieś podskoczą, to możecie coś podmienić, ale nie edytujcie, nie edytujcie komentarza, tylko napiszcie jak już nowe zgłoszenie, ponieważ edytowalny komentarz nie jest brany pod uwagę zgodnie z regulaminem, który jest napisany wszędzie, więc na stronie videotesty kropka p l. A nagród będzie ciekawie, wydaje mi się, co nie? Tak więc lajki nie będą tutaj brane pod uwagę, tylko i wyłącznie jedna osoba trafi do finałowej piątki tak naprawdę, moi drodzy, zwycięzców, znaczy finalistów bym powiedział. Kto odpisuje na czacie, to są inne osoby również, w wideotestach pracują, jakby coś będzie, co nie? Hazu, nie, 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 nie trzeba, nie trzeba, to, tego nie wliczamy w cenę, to będziemy robić sami, e, po prostu będziemy to robić przed live'em. <laughs> Więc e, ceny nowego sfleszowanego BIOSa nie musicie robić, po prostu my to sobie sami zrobimy, e, to się nie wlicza w cenę. Więc na BIOS nie patrzcie, na BIOS nie patrzcie. E, jeśli będziecie mieć na przykład jakąś ASRocka H sto dziesięć, a dacie procesor przykładowo G cztery pięć sześć zero, tak jak to było, e, tak jak to było po, poprzednio, e, no to nie musicie kupować żadnych tak naprawdę e, sfleszowania BIOSy, opcji sfleszowania BIOSa za jakieś tam siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, czy ile to wynosi. Tego nie wliczamy w cenę. E, Adamek, e, jak się wygra komputer, to będzie już złożony, czy będzie do złożenia, bo większa frajda będzie, jak samemu się złoży? E, w teorii ten komputer będzie już złożony, no chyba że wygrany tak naprawdę będzie chciał, żeby, e, żeby ta, ta jednostka była e, rozłożona, więc tak naprawdę czemu mógłbym? Mogę to rozłożyć, jeśli tak bardzo by chciał. Ale przyjmijmy, że na razie jednostka będzie złożona, bo to mniej po prostu roboty jest. Potem jeszcze. Znaczy mi chodzi z kartonami, z wysyłką. A na Windowsa nie. Windows nasz C S również nie obchodzi. Windowsa nie ma, ta jednostka Windowsa nie ma, tak więc zwycięzca będzie musiał zainstalować swój własny, moi drodzy, system. Tak więc zwycięzca albo musi kupić Windowsa, albo musi sobie zainstalować Linuxa, albo cokolwiek innego. Więc, więc, więc systemu nie ma. Jakby coś w tej jednostce i pamiętajcie o tym. I systemu jakby coś nie musicie również kupować. Tak to jest Blue Yeti jakby coś. Nagrywarka nie. Nagrywarka nie musi być. Z czego ma się składać komputer, macie napisane dokładnie tutaj. Hop siup. Na naszej stronie ma być procesor, płyta główna, karta graficzna, pamięć RAM, dysk, zasilacz, obudowa. Jeśli procesor nie ma e, boksowego coolera, czyli boksowego chłodzenia, to musi mieć chłodzenie. Procesor musi mieć chłodzenie, żeby działał, a jest zapis w regulaminu, w regulaminie, że nasza jednostka ma być kompa- kompatybilna, ma działać, a komputer bez chłodzenia po prostu nie działa.
Tak, jakby coś ten live będzie zapisany, moi drodzy. Jakby coś e, ten live będzie zapisany. Dobra, ja mam nadzieję, że e, jeśli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście jeszcze możecie pytać śmiało prywatnie. E, moi drodzy, na, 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 na właśnie Facebooku albo coś, tak więc dawajcie już śmiało sobie, możecie iść na naszą stronę. Tak wygląda ten post z naszym konkursem. Taka jest miniaturka P C Challenge, rusz i wygraj zestaw. Tutaj macie to przeczytane, tutaj macie link do naszego całego e, regulaminu, który radzę sobie przeczytać, żeby tam nic dziwnego nie wyszło, bo możecie coś się pomylić i, i, i coś wam jeszcze... Nie, nie weźmiemy was pod uwagę, bo się pomyliliście jakoś dziwnie. E, więc moi drodzy, teraz będziemy wybierać e, sami jakby coś. Teraz wybiera, będziemy wybierać tych zwycięzców sami, tylko i wyłącznie jedna osoba będzie brana pod uwagę do top pięciu finalistów łapkami w górę. Ale tam jeszcze będzie inne losowanie. Jeśli nie wiecie, jak to do końca działa, regulamin, link w opisie. Tam macie w regulaminie po prostu cud, miód i orzeszki opisane, jak ma tak naprawdę działać wybór zwycięzcy. Więc wydaje mi się, że to będzie tak naprawdę e, ciekawe. Części mają być nowe, części mają być nowe z Komputronika, więc to jest dosyć ważne, moi drodzy. E, więc moi drodzy, ja mam nadzieję, że stream wam się podobał, jakby coś. E, pytanie oczywiście jeszcze możecie sobie prywatnie zadawać, a ja tymczasem będę streama kończył, ponieważ nie chcemy, żeby to tak trwało jakieś pięćset tysięcy godzin tak naprawdę. E, więc moi drodzy, ja mam nadzieję, że wam się wszystko podobało. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to pierw przeczytajcie dobrze cały regulamin oraz post na Facebooku. Zapamiętajcie o tym, że trzeba subskrybować kanał i być followerem, czyli trzeba lajkować również nasz fanpage na Facebooku. Więc moi drodzy, ja się tymczasem z wami żegnam. Ja mam nadzieję, mam nadzieję, że wam się podobało. I trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa. Tak więc do następnego razu, jakby coś. Życzę wam powodzenia i będziemy już wkrótce, bo za tydzień, za osiem dni dokładnie, już znać zwycięzcę. Tak więc życzę wam powodzenia. Pa, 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 pa.